Czołem wszystkim. Dzisiaj będzie o języku programowania, jakim jest COBOL. Jest to język bardzo niszowy, ale jeśli trafimy na jakieś strony firm rekruterskich i doradców kariery zawodowej, przeczytamy, że COBOL jest ciekawym językiem do nauki, bo przykładowo, tak jak tutaj na TeamQuestie możemy przeczytać, że dziewięćdziesiąt pięć procent operacji dotyczących bankomatów było wykonywanych właśnie w tym języku programowania, na jakichś mainframe'ach I B M-owych przykładowo. No i jak będziemy się nim zajmować, to zarobimy krocie, będziemy opływać w luksusie, o ile zostaniemy specjalistą. No właśnie, żeby zostać specjalistą, to trzeba biegle się posługiwać w tym języku. Język powstał w latach sześćdziesiątych, przeszedł cztery takie główne upgrade'y. W dwa tysiące czwartym wprowadzili programowanie obiektowe, w dwa tysiące czternastym był ostatni taki duży roll-up. Dla porównania dziesięć lat później dopiero powstał F T P, taki zwykły, a taki nasz ulubiony Python to jest dziewięćdziesiąty pierwszy rok, który ma już trzydzieści cztery lata. Więc może najpierw trochę praktyki. <laughs> COBOL działa na mainframe'ie, więc próbujemy zrobić taki Hello World, żeby na wstępie pokazać, jak to wygląda praca w takim środowisku. Tu mamy taki emulator main-, mainframe'a, jest darmowy, można go sobie ściągnąć. Link mogę wkleić na dole do opisu, jeśli ktoś chce się trochę pobawić, ale czy warto, to porozmawiamy za chwilę. I sobie spróbujemy odpalić takie przysłowiowe Hello World. Tak jak widzicie, wszystko tutaj się obsługuje przy pomocy klawiatury, nie ma żadnych myszek czy jakichś ładnych okienek do klikania. I szukamy J C L-a i sobie zrobimy jakiś taki test. Gdzie tutaj jakiś się ukrywa test? Momencik. Test, test COBOL. O, tutaj mamy test COBOL. Coś fajnego. Test, zobaczymy, co nam ten test pokaże. Tu mamy jakiś program. No i odpalamy submit i patrzymy tutaj w konsoli, czy się tam tutaj coś zaraz uruchomi, bo tam sobie odpala, kolejkuje i czekamy cierpliwie. Czekamy, czekamy. Proszę czekać, będzie rozmowa. No i gdzie to jest? Wysubmitowane, ale no czekamy. No coś nie pykło. <laughs> Albo przegapiłem, no to jeszcze raz submit. A może po prostu przegapiłem. Dobra, tym razem się odpaliło. Widzicie, jest Hello World, pełen success, więc taki prosty program w COBOLu. Możemy sobie jakieś inne poszukać programy, już z ciekawości jak wyglądają, więc można sobie poprzeglądać, żeby mniej więcej poczuć, jak, jak programowanie w tym języku wygląda. Natomiast oferty pracy, o których tutaj mówią, no tak, stawki są wysokie, ale popatrzmy, ile jest tych ofert. Na protokole przykładowo widzicie, tu są trzy oferty, w sumie to są dwie, a tak naprawdę to jest jedna, tak, bo to, to jest test Software Engineer, tutaj to jest reklama, więc jest jedna oferta.
Z dobrą stawką. Na pracuj kropka p l tu jest też jedna i to jest ta sama firma, tak jak widzicie, People Trust, więc to jest i to jest koniec, tak? Tutaj to jest environment, to jest wszystko te same oferty. Tutaj coś widzimy ciekawego za sześć tysięcy, ale to mnie trochę zastanawia, co tu robi COBOL. No. Dobrze. Tutaj chcą przyuczyć nowego pracownika do COBOLa, więc miło z ich strony. Natomiast <laughs> czy warto dalej? Powiem wam, jak to wygląda u mnie w firmie. Oczywiście mamy mainframe'a z COBOLem, to nie jest chyba zaskakujące, jak to przy jakichś dużych finansach. I firma już parę razy próbowała wyjść z tego języka programowania, więc próbowała stworzyć zespół, no bo teraz to jest utrzymywane już zupełnie przez specjalistów, którzy tylko dbają o to, żeby to chodziło i się nie zepsuło. A zrobienie projektu z migracją, z jakimiś poprawkami, no to trzeba już mieć takiego programistę na pełen etat, który będzie siedział na miejscu w biurze, no bo to są za poważne sprawy, żeby ktoś zdalnie do takiego mainframe'a się podłączał i te wszystkie transakcje tam się przemiatają po jakimś V P N-ie, trzeba siedzieć w biurze. Więc to też jest taki kolejny aspekt, że jeśli będziecie pracować przy COBOLu, to nikła szansa, żeby mogli sobie zdalnie czy hybrydowo coś poklikać. Szukali pracowników przez rok, żeby zrobić taki minimalny zespół. Oczywiście nie wszyscy naraz się zatrudnili, więc osoby, które przyszły najpierw przez resztę miesięcy patrzyły w sufit, no bo program jeszcze nie wystartował, projekt. Osoby musiały być przekupywane dużym hajsem, no bo nie ma dużo osób specjalistów tego i jak ktoś pracuje w jednym banku, to żeby przyjść do drugiego banku, to um, musieli um, mu dać dużą, większą kasę, jakieś benefity, samochody służbowe, więc duży hajs poszedł. No i w końcu projekt ruszył z COBOLem i, i panowie zaczęli analizować. Analizować kod, żeby przygotować do developmentu, bo zamysł był taki, żeby całe, całą logikę z mainframe'a przepisać na jakiś współczesny język, na Java, Pythona czy, czy coś takiego. No i <laughs> zespół powiedział, że oni już zrobili wstępną analizę, ale na migrację będą potrzebowali pięć lat. Firma powiedziała, jak to pięć lat, to jest stanowczo za długo, ile to będzie kosztowało przy waszych zarobkach, dziękujemy, do widzenia i wszystkich zwolnili. Ale potem raptem przyszła refleksja, hmm, no to i tak przecież musimy to zmigrować, no to co? Idziemy do jakiejś dużej firmy konsultingowej, która ma swoich specjalistów i tam weźmiemy specjalistów, bo mówią, że mają wszystkich. No tak, takie firmy konsultingowe mają specjalistów, tylko o ile chcemy mieć jakichś Scrum Masterów, programistów Java, Pythona, P H P, no to oczywiście każdą ilość mogą nas zalać, ale od Cobola to jest tak, że mają w ofercie, a dopiero jak przyjdzie jakiś klient, to wtedy zaczynają szukać i nikogo nie zaskoczę, jakich pracowników znaleźli. Z powrotem tych samych, których zwolniła ta nasza firma, więc ich zatrudnili, no ale Ponieważ jeszcze mamy pośrodku proxy pośrednika, no to dolicza sobie trzydzieści procent. Więc firma zaliczyła piękny false start, bo tak długo ludzi szukała, podkupiła ich z obecnych firm, w końcu ich zwolniła, bo stwierdzili, że za długo będą to migrować, a potem musieli ich zatrudnić z powrotem już przez proxy firmę pośredniczącą, która sobie dolicza trzydzieści procent za to, że ta firma tam jest pośrodku. Więc normalnie zawsze mieli łeb do interesów, <laughs> ale wiecie, klient i tak płaci końcowy za całą niegospodarność i zarządzanie, więc who cares. No i panowie zabrali się do roboty, zaczęli to projektować. Powiem wam, mija już dobry trzeci rok i nawet ja nie widzę tego początku migracji, bo się okazało, że sprawa jest trochę bardziej zawiła, bo to nie jest tak, że można sobie kaskadowo robić jakieś elementy, wycinać. No niestety przy, finansa-, przy finansach jest coś takiego, że mamy bardzo dużo zależności. No taka prosta, oczywista rzecz. Robimy przelew. No to oczywiste, że musimy z naszego salda zdjąć jakieś środki, potem musimy wygenerować transakcję, że zrobiliśmy przelew, potem z tego przelewu musi powstać inna transakcja międzybankowa, więc tych zależności jest bardzo wiele. I to nie jest tak, że można sobie wyciąć tylko jakiś fragment, zdejmowanie salda przy przelewie i to sobie zrobimy w innym języku, w Javie gdzieś tam na boczku, a reszta będzie działała. No niestety nie. Więc taki pierwszy moment, żeby ten jakiś podstawowy flow zaczął działać, na przykład, nie wiem, niech będzie otwieranie lokat czy cokolwiek, to w sumie lokat tam nie mają, ale dobra. <laughs> To e, nie, w moim dziale nie ma lokat. Ogólnie może są, ale u mnie nie ma. <laughs> To e, po prostu taki pierwszy próg, taki pierwszy moment, kiedy to, ten cały flow za, zakręci, to są no, obecnie te trzy lata. Trzy lata i jeszcze nic się nie zakręciło, no bo jeszcze nie dokończyli, tak? Trzeba taki cały end-to-end proces, proces przerobić, żeby można było coś wyłączyć. Więc tak wygląda praca w COBOLu dla specjalistów. Więc jeśli zastanawiacie nad tym językiem, moim zdaniem nie warto. Bo jeśli nawet się opanujecie język do perfekcji, to też tak jak było, też powiem. Był jeden kandydat, on tam pracował, bo ciężko znaleźć, więc znaleźli jakiegoś doktoranta na poli-, z Politechniki. I faktycznie człowiek, jeśli chodzi o programowanie w COBOLu, Fortranach i w innych archeo, był zarąbisty i tak jak to taki świat akademicki potrafi takie cuda zrobić, które mamy na rekrutacjach w LeetCodzie, że tam trzeba odwracać jakieś tablice, macierze, szukać jakichś części wspólnych przecięcia, no wiadomo, pod tym kątem super, bo tak wygląda świat akademicki. Natomiast kiedy przyszło takie spotkanie z realną rzeczywistością pracy w I T, no to tak, o finansach, w tym rynku finansowym nie ma pojęcia, no bo skąd miał znać? No ale firma go jest w stanie nauczyć, tak? Ma, ma dużo specjalistów, to, to go nauczą, ale po prostu to jest zupełnie inny wymiar rzeczywistości. To teraz co powiem, to nie jest moja opinia, to jest opinia, która przewija się u wszystkich ludzi, którzy pracują w projektach, z ludźmi, <laughs> którzy mają wysoki tytuł naukowy, czyli profesorzy, doktoranci i wszyscy inni.
To jest tak, że kiedy załóżmy mamy coś do zrobienia, w szczególności taki junior, nie ma wiele do stracenia. Coś mu się wydaje, bach, wrzucamy, są testy, są rollbacki, są backupy, więc jeśli coś nawet nam nie pyknie, zawsze możemy wrócić do poprzedniej wersji, się zastanowić, przywrócić backup. Natomiast taki świat doktorancki, świat naukowy, oni są od początku uczeni, tak jak na obronie jest. Musimy być sto procent pewni naszej tezy, że tak jest, a nie inaczej, bo inaczej nas na obronie zjedzą, jeśli czegoś nie wiemy, jakiegoś aspektu. I <laughs> mają problem z podejmowaniem decyzji. Coś, co nam się wydaje, niech będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no to robimy, tak? Natomiast taka osoba musi wszystkie możliwości, warianty przestudiować, przeanalizować, bo do, tak długo, dopóki jest jeden procent wątpliwości, ona tego nie zrobi. Można zrozumieć, ok, w świecie finansów, ale nigdy nie będziemy sto procent pewni w informatyce przy takim złożonym systemie, jakim jest na przykład system płatności na mainframe'ach pisany. No i ten pan, inaczej sami się rozstali, jeśli mówimy akurat o tym COBOLu, on nawet nie, nie zdąży analizować tego kodu, bo po prostu praca zespołowa z taką osobą była ciężka. Bo jeśli załóżmy chcieli się podzielić, jakie funkcje i obszary będą robić, to on nie może dokonać funkcji podziału funkcji do momentu, nim wszystkie pozna i zrozumie, bo albo chce sobie wybrać te łatwe, albo trudne, albo faktycznie chce porówni podzielić. Ale no, prosta rzecz, po prostu nawet, nie wiem, tniemy nożem, ty robisz od A do M, a drugi od M do Z i już, tak? I po problemie, jak wyjdzie, że komuś zrobi się szybciej, to, to pomoże temu drugiemu, nie? Tam najpierw analiza wszystkiego, rozbieranie na wszystkie części pierwsze i po prostu w takim tempie to by w pięć lat tego nie zrobili. Więc to też taka małe, <laughs> mała sugestia, która jest w branży bardzo powszechna, że zatrudnianie ludzi ze świata akademickiego jest ciężko, bo ci ludzie żyją w innym świecie. Nie znaczy, że to jest zły, to jest po prostu inny model. Tak? W modelu biznesowym, tak jak wszyscy pracują, jest produkt albo usługa, którą trzeba dowieść dla klientów, są jakieś scrumy, agile, więc nie zawsze musi być idealnie. Natomiast w świecie akademickim tam nie ma żadnego czasu. Oni robią badania, mogą je robić pięć, dziesięć albo całe życie. Zastanawiać się nad filozofią szczęścia. Więc no tak, tak to jest, ale nie przedłużamy. Dzięki śliczne, jeśli ktoś szukał o COBOLu, mam nadzieję, że ten odcinek mu się przydał. Przypominam, mamy kanał na Discordzie. Do usłyszenia.